Cześć! Znowu będę otwierał paczkę. Jeżeli nie chcesz oglądać, jak otwieram paczkę, to zapraszam za jakiś czas na trzeci odcinek poświęcony komiksom z wydawnictwa Kurz. W tym otworzę paczkę. Robiąc to, opowiem o trzech komiksowych kanałach na YouTubie, które staram się śledzić. Żaden z nich nie ma jeszcze 1000 subskrypcji, więc jeżeli się Wam spodobają, nie zapomnijcie o dodaniu ich do swojej listy. Komiksowa Nawijka wystartowała w styczniu tego roku. Prowadzi ją Jakub Mrtewicz, rysownik i scenarzysta serii Henryk Kajdan, Kocia Planeta i Zmora. Nie znacie? Ja też nie. Autor wydaje swoje tytuły niezależnie i sprzedaje je na przykład za pośrednictwem Allegro. Co znajdziemy na jego kanale? Mnóstwo dobra. Na przykład Akademię Rysowania Komiksów, która doczekała się na razie 22 odcinków. Oprócz tego są tam omówienia wydań amerykańskich, zarówno zeszytowych, jak i zbiorczych, prezentacje oryginalnych plansz, epizody wspominkowe poświęcone komiksom TM Semic oraz nagrania, na których autor rysuje i inkuje. Dzisiaj to 155 filmów i wierzę, że to dopiero początek. Dla mnie największą zaletą tego kanału jest to, że tworzy go czynny komiksiarz, który na wiele spraw patrzy z całkiem innego punktu widzenia niż ja, zwykły czytelnik. Przykładowo, omawiając poszczególne tytuły, autor skupia się przede wszystkim na stronie graficznej, czasami zupełnie pomijając kwestie związane ze scenariuszem. Na polskim YouTubie nie znajdziemy zbyt wiele materiałów tworzonych z takiej perspektywy i pod tym względem Komiksowa Nawijka jest kanałem naprawdę wyjątkowym. Jedyny minus? Większość filmów dotyczy komiksów superhero. To rozumiem, autor jest fanem tego gatunku, opowiada o tym, co lubi, co zna, na czym się wychował, ale szkoda, że tak rzadko zapuszcza się poza swoją strefę komfortu. Drugi kanał, który chciałbym Wam polecić, to Kadr Ci w oko, czyli podcasty poświęcone komiksom i wszystkim sprawom okołokomiksowym. Nie rozumiem, jakim cudem ta audycja nie dobiła jeszcze do 1000 subskrypcji. Może ktoś z Was jeszcze jej nie dodał do swojej listy, jeżeli tak, zajrzyjcie na stronę kanału, przesłuchajcie parę odcinków, jest szansa, że wciągniecie się w to tak jak ja. Podcast prowadzili Andrzej Nowak oraz Krzysztof Tymczyński, który niestety zmarł w zeszłym roku po walce z nowotworem. Zastąpił go Mateusz Smoter, scenarzysta i publicysta komiksowy. Kiedy to nagrywam, na kanale znajdziemy 234 filmy, w tym 187 odcinków audycji. To wiele godzin recenzji, prezentacji, omówień, ale również komentarzy do różnego rodzaju spraw związanych z naszym hobby. Odsłuchując kolejne odcinki na bieżąco dostajemy świetne podsumowanie najważniejszych wydarzeń, natomiast starsze audycje są cennym źródłem informacji o tym, czym żyło nasze komiksowo 3, 4, 5 lat temu. Z uwagi na formę podcastu wyszukiwanie konkretnych treści jest utrudnione, ale większość odcinków ma swoje spisy zawartości, więc przy odrobinie samozaparcia wszystko jest do znalezienia. Odkryłem Kadr Ci w oko wkrótce po narodzinach córki i od tego momentu przez wiele miesięcy towarzyszył mi on w trakcie niedzielnych spacerów. Wyrobiłem sobie nawyk jego słuchania i bardzo żałuję, że kolejne odcinki ukazują się co 2 tygodnie, a nie co tydzień.
Ostatni kanał, którym chciałbym Was zainteresować, jest pewnego rodzaju kontynuacją audycji Ale Komiks, której można było słuchać na falach punkowego radia Underground. Prowadzi go Gostek od komiksów, czyli Marcin Smugły, który od kilku miesięcy już nie tylko opowiada o komiksach, ale również je pokazuje. W tej chwili znajdziemy u niego 83 filmy, ale ich liczba cały czas rośnie. Gostek prezentuje mangi, komiksy polskie, amerykańskie i to nie tylko superhero. Tematyka jego materiałów jest bardzo zróżnicowana, każdy może wśród nich znaleźć coś dla siebie, a przy okazji posłuchać też o tytułach, na które być może nie zwróciłby nigdy uwagi. Doceniam to, że prezentacje Marcina nie składają się wyłącznie z samych zachwytów i że potrafi również opowiedzieć o tym, co mu się w danym komiksie nie podobało. Jest to też kolejny komiksiarz na YouTubie, który nie pokazuje nam egzemplarzy recenzenckich, tylko swoje własne zakupy. Takich twórców cenię podwójnie. Szkoda, że audycja Ale Komiks zniknęła z punkowego radia, bo dzięki niej o niektórych tytułach mogły usłyszeć również przypadkowe osoby. Z drugiej strony dzięki temu mamy kolejny, dobrze zapowiadający się kanał. Trzymam kciuki za jego rozwój, a Was zachęcam do jego zasubskrybowania. To, co łączy Nawijkę, Kadr i Gostka, oczywiście poza komiksową tematyką, to swoboda, z jaką prowadzący je panowie wypowiadają się przed mikrofonami. Widać, że są naturalni, że potrafią złapać kontakt z słuchaczami. To jest coś, czego bardzo im zazdroszczę i mam nadzieję, że kiedyś zbliżę się do ich poziomu. Zazdroszczę im też dykcji. Jeżeli jesteście już zmęczeni różnymi takimi YouTuberami z wadą wymowy, to te kanały są właśnie dla Was. Paczka otwarta, nie mam pojęcia, kiedy dam radę to przeczytać, ale chyba zacznę od tego Star Treka. Wrażeniami z lektury na pewno podzielę się z Wami, ale nie będę nawet zgadywał, kiedy znajdę czas, żeby coś przygotować. Tak czy inaczej, w następnych dwóch odcinkach planuję kontynuować przegląd komiksów od wydawnictwa Kurz, a potem pewnie będzie już Gwiazdka. Chociaż może nie będzie aż tak źle. I takim oto optymistycznym akcentem zakończę. Do usłyszenia. Cześć!